Cześć, witajcie w gamerskim centrum MobileMe na kanale Media Expert. Z tej strony Gamesity, wasz przewodnik po świecie mobilnej rozrywki. Dziś zobaczycie, jak gram w grę Star Wars Galaxy Heroes za pomocą oczywiście pada od PS4. Wy też możecie sparować swój kontroler z telefonem, by móc cieszyć się właśnie taką rozgrywką. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób to zrobić, zobaczcie mój poradnik, który znajdziecie na kanale Media Expert. A teraz zaczynamy zabawę. Ogólnie mamy tu do przejścia bardzo dużo poziomów, oczywiście poziom trudności się zwiększa z każdym levelem. Trochę jest to na pewno taktyki, może na początku tego nie widać, ale później trzeba wiedzieć, jakie umiejętności mają nasze postaci, żeby odpowiednio je wykorzystać, bo tutaj tak naprawdę liczy się każdy strzał, każde uleczenie naszej drużyny, każda umiejętność naszej postaci, z racji tego, że wszyscy nasi bohaterowie mają swoje unikalne umiejętności, ataki, obrony i jakieś specjalne skillsy. Także na tym to właśnie polega. Naprawdę trzeba się pochylić też nad tym, że mimo że to jest gra turowa, to jednak naprawdę dobrze to wygląda. I lokacje są różne, my sobie to przechodzimy w formie rzeczywiście takich misji, że to nie jest tylko taka jakby po prostu jakaś lokacja, na której mamy się ponaparzać, ale rzeczywiście ma to jakiś swój sens, ma to jakiś swój ciąg. Tak jak na przykład teraz mamy jakąś walkę finałową na danym levelu, że to nie jest takie banalne, ale rzeczywiście to coś się dzieje. Oczywiście, jak dobrze wiecie, używając tej aplikacji, którą wam kiedyś tam pokazałem w tutorialu, jak sparować telefon z padem, możecie dodać sobie jakieś różne przyciski. Ja niektóre rzeczy robię palcem, ale wy możecie dodać sobie odpowiednie przyciski, które wam po prostu zapewnią to, że nie będziecie musieli robić to palcem, tylko wszystko możemy robić za pomocą pada. Dużo się dzieje, to czuć taki Star Warsowy klimat, chociaż tak jak mówiłem, nigdy nie byłem fanem żadnego filmu ze Star Warsami, to jednak wiem, z czym to się je. Czuć tu taki fajny, futurystyczny klimat. To oczywiście miecze laserowe, futurystyczne bronie. Też fajne jest też to, że niektóre postacie, tak jak widzimy w drużynie przeciwnika teraz akurat, są ułożone nie w linii, ale w różnym dystansie. Że na przykład możemy mieć jakąś postać dystansową albo jakąś postać, którą chcemy chronić w pewnym sensie. Także mówię, coraz im dalej w las jakby, tym więcej jest taktyki. O, tutaj się coś ciekawego dzieje. Tu mamy jakąś postać, która jest, no pewnie troszeczkę cięższa.
Ma takie fajne, szybkie ataki. Więc możemy tutaj <laughs> nawet popodziwiać nie tylko ataki naszych bohaterów, którymi sterujemy, ale i ataki przeciwników, także to jest fajne. I super, i mamy to. I tak właśnie wygląda ta gra. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić dalszych materiałów. Trzymajcie się, do następnego. Hej!